Cześć! Z tej strony Sydonia z Planszowych Newsów i pokażę Wam dzisiaj jedną z fajniejszych gier typu Roll and Write, ale nie jest to, co widzicie tutaj na wierzchu, bo na wierzchu widzicie grę Biblios, która została wydana już kilka lat temu i której autorem jest Steve Finn. Natomiast w tym roku ten autor wydał BIBLIOS Quill and Parchment. I właśnie tę grę Wam zaprezentuję. To jest gra, w której będziemy przepisywać manuskrypty, w której będziemy zdobywać wpływ u opata i w zasadzie mogłabym na tym skończyć opis fabularny, no bo klimatu tutaj za dużo nie będzie. Słuchajcie, otwieram pudełko, Wam pokażę już, co jest w środeczku. Mamy instrukcję, mamy planszetki suchościeralne. To jest akurat taka planszetka główna, na której będą leżały kości i tutaj mamy kaplicę, na której będziemy się przemieszczać. No i mamy planszetki graczy, także oczywiście suchościeralne. Wszystko tak dopasowane tutaj jest włożone. 4 planszetki, gra jest od 1 do 4 graczy. Planszetki są dwustronne. Każda strona ma tutaj troszeczkę inne akcje. Mamy oczywiście markery i całą garść bardzo różnych kości. Rozkładam grę i już Wam pokazuję, jak się w nią gra. Mam już tutaj rozłożoną grę dla dwóch osób. To jest planszetka główna. Kładziemy na niej fioletową kość dowolną ścianką, bo i tak tę kość będziemy przerzucać. 5 kości w tych właśnie kolorach ustawionych na konkretnych wartościach, co zresztą jest w instrukcji pokazane dokładnie, jak trzeba je ustawić. Tutaj mamy kaplicę, wpisujemy w dolnym rzędzie swój symbol. Symbol gracza jest na jego planszetce, tutaj właśnie w rogu u góry. Mój akurat to jest taka kreska, dlatego wpisałam się tutaj z samego brzegu. No i obok kolejny gracz, tutaj by wpisywali się jeszcze kolejni, gdyby była to rozgrywka dla 3 i 4 osób. Kaplica nam będzie służyć do zdobywania bonusów, punktów, ale także będzie rozstrzygała remisy. No i każdy dostaje swoją planszetkę, trzymamy ją stroną A albo B, każdy musi trzymać tą samą stroną. No i zestaw kości. Na początku dostajemy dwie kości białe, one mają na sobie wartości, jedną kość brązową oraz 3 takie kości drewniane. I o co chodzi w grze? Najpierw Wam może pokażę, jak wygląda planszetka gracza i powiem, jakie tutaj mamy w ogóle obszary. Mamy obszar podróży, to jest taka tutaj mapa, po której nasz nowicjusz będzie podróżował, zaznaczając właśnie te pola, i do tego obszaru, do tej mapy będzie służyła nam kość brązowa. Mamy obszar ksiąg w 5 kolorach i do tego będą nam służyły Te kości takie właśnie drewniane, bo one na swoich ściankach mają symbole tych ksiąg. Na szóstej ściance jest kaplica, czyli właśnie to miejsce z planszetki głównej. No i mamy taki tor, który nam pokazuje, ile mamy rund. W grze mamy 8 rund i dwie fazy. To znaczy pierwsza faza będzie trwała 4 rundy, a druga faza, która się tutaj, widzicie, zaczyna, będzie trwała kolejne 4 rundy. I jak to wygląda? Wszyscy naraz bierzemy swoje kości i nimi rzucamy. Tak? Ja zrobię to tylko jedną ręką dla jednego gracza, żeby Wam po prostu pokazać. Po rzucie patrzymy sobie, czy te wyniki, które wypadły, nam się podobają, czy niekoniecznie. Jeżeli nam się nie podobają, mamy możliwość przerzutu. Możemy przerzucić jedną kość albo wszystkie. Jeżeli chcemy przerzucić jedną kość, to musimy wskazać, którą. I robimy to wszyscy jednocześnie, tak żeby po prostu nie wpływać na swoje wyniki. Czyli każdy po tym, jak spojrzał, co wyrzucił, decyduje na raz, czy przerzuca jedną, czy przerzuca wszystkie, czy nie przerzuca wcale. Jak przerzuca jedną, to właśnie musi palcem wskazać, którą i wtedy ją przerzuca. Jeżeli przerzuca wszystkie, no to jest taki gest, wiecie, takiej otwartej dłoni. Natomiast jeżeli chce zachować te wyniki i nic już nie przerzucać, no to taką zaciśniętą pięść. I w momencie, kiedy już wszyscy już zadecydowali, co robią, no to wpisujemy to, co nam wypadło. To, co wypadło nam na białych kościach, sumujemy te cyfry, czyli tutaj mam 4 plus 2, czyli 6 i wpisujemy na naszym torze w rubryce, która nam pokazuje właśnie, którą mamy rundę, czyli w tym przypadku rundę pierwszą, czyli tutaj wpisuję 6. Następnie biorę sobie kość na przykład brązową, patrzę, co mi wypadło. Załóżmy, że mi wypadły tutaj te dwa ludziki. To mi mówi, że mój nowicjusz porusza się o dwa pola. Czyli patrzę na moją mapkę i ruszam się. Po drodze tutaj mamy takie, gdzie mamy ścieżki i po drodze mamy różne też bonusy na niektórych tych ścieżkach. I mamy też miasta. To są te miejsca. Tu jest miasto, tutaj i tutaj. Więc jak mój nowicjusz porusza się o dwa pola, no to po prostu zaznaczam dwie takie, wiecie, te takie kółeczka białe. No i decyduję tylko na początku, czy on pójdzie tą ścieżką górną, czy tutaj tą dolną. Załóżmy, że pójdę dołem, więc zaznaczam dwa pola, że on właśnie idzie. No i na końcu mamy te kości właśnie drewniane. No i patrzymy, co mi wypadło. Wypadły mi akurat dwa symbole ksiąg.
Takie właśnie. Czyli zaznaczam właśnie konkretnie te symbole na moich tutaj torach, czyli po prostu zamazuję. Mamy taką główkę, czyli zamazuję to pole. Zawsze zamazujemy od dołu do góry. No i taki zielony listek zamazany. No akurat na trzeciej kości wypadła mi kaplica, to znaczy, że zbliżam się do ołtarza. Bo kaplica nam właśnie pokazuje to, że tutaj są, wiecie, takie ławki. My jesteśmy na razie daleko, a tutaj jest ołtarz. Więc mając wyrzuconą taką kaplicę, po prostu się przesuwam o jeden rządek do przodu, zaznaczając to właśnie w ten sposób. I tak każdy gracz symultanicznie zaznacza wszystkie swoje rzeczy. No i mamy potem drugą rundę i działa to tak samo, czyli znowu rzucamy, mamy możliwość przerzutu dwukrotnego, czyli albo jedną kość, albo wszystkie. No i znowu wpisujemy to, co wypadło na dwóch białych kościach, czyli w tym przypadku wypadło mi 11. I tutaj mamy, widzicie, działanie, że musimy to dodać. Czyli tutaj dodajemy i wpisujemy zawsze wynik w tym takim pomarańczowym sześciokącie. No i znowu patrzymy na brązową kość, zaznaczamy, ile nasz nowicjusz się porusza. Jeżeli po drodze napotkałby jakieś bonusy, to każdy bonus to także jest jeden krok. Czyli mając ruch 2 nowicjuszem, zaznaczyłabym raz, dwa. Jeżeli mijam bonus, w tym przypadku to była ta taka siwa główka, to to mi pozwala automatycznie zakreślić tej siwe pole, siwą księgę, oczywiście zawsze od dołu do góry. No i patrzę na te kości moje właśnie drewniane. Akurat wypadł mi symbol jeden różowy, więc zaznaczam na różowej księdze. No i dwie kaplice, więc poszłabym na kaplicy o dwa pola do góry. Jeżeli na kaplicy mijam taki symbol ze znakiem zapytania, to znaczy, że jedną kość, tą drewnianą, mogę przerzucić, no i zrealizować to, co mi wypadło. Więc wypadł mi ta siwa główka, więc sobie ją zaznaczam. W ten sposób gramy pierwsze 4 rundy. I po tych 4 rundach będziemy mieć tutaj przy tej właśnie czwórce pewną wartość. No załóżmy, że tutaj by mi wypadła ósemka, więc tutaj bym miała 25. Tutaj by mi wypadła na przykład dziesiątka, więc na początku drugiej fazy miałabym 35. I druga faza przebiega troszeczkę inaczej niż ta pierwsza faza. Musimy wtedy odłożyć dwie te białe kości, już nie biorą udziału, oraz jedną drewnianą. I robi to każdy gracz oczywiście.
A następnie rzucamy tym, co nam zostało i wykładamy na planszetce głównej, bo mamy tutaj takie 4 rządki. Wykładamy od góry. Czyli jeżeli gramy w dwie osoby, to tylko dwa górne rzędy biorą udział w rozgrywce. Do każdego rzędu przypisany jest też bonusik. Do pierwszego akurat jest ta fioletowa kość, a do drugiego rzędu przypisana jest ta zdolność zamiany kości na kość z kaplicą. Jak to teraz wygląda? Ta suma, którą tutaj udało nam się zgromadzić wcześniej, czyli w moim przypadku tutaj sobie ustaliłam, że to było to 35 załóżmy, będziemy wykorzystywać do takiej jakby licytacji. Po kryjomu, tak, zakrywając jakoś dłonią naszą planszetkę, będziemy wpisywać teraz w białe te kwadraty wartości, które chcemy wydać. Załóżmy, że chcę wydać 5. No a ten gracz sobie by tam też coś tam wpisał, powiedzmy, że to miał wartość 31. No i powiedzmy, że chce wydać, nie wiem, 3. Obstawił. Odsłaniamy rękę i patrzymy, kto wpisał wyższą wartość. Osoba, która dała wyższą wartość, jako pierwsza będzie wybierać rządek kości. Czyli ten pierwszy górny albo ten drugi. I jako pierwsza sobie wybiera. Załóżmy, że sobie wybiorę ten górny. No i wtedy kolejni gracze zgodnie z wpisaną wartością od najwyższej do najniższej będą wybierać kolejne rzędy. No to drugiemu graczowi zostały te kości. No i te kości sobie już wpisujemy, tak jak w tej pierwszej fazie, czyli kość brązową, znowu poruszamy naszego nowicjusza, a tymi kostkami jakby drewnianymi wpisujemy się tutaj na te księgi, zaznaczamy po prostu odpowiednie pola. Jeżeli mam kość tą fioletową, bonusową, to patrzymy, czy ona ma na sobie plusik, czy ma plus i minus, czy może dwa plusy. Co to znaczy? To jest manipulowanie tymi kolorowymi kosteczkami, które leżą na planszy głównej. No powiedzmy, że tutaj był ten jeden plusik. To znaczy, że jedną z tych kości kolorowych mogę zmienić wartość o 1. Czyli załóżmy, że zwiększę sobie siwy. Była trójka pierwotnie, a ja tutaj zmienię na czwórkę. Po co to robimy? Te kości, wartości na nich, to będzie mnożnik do naszych ksiąg. Czyli najlepiej podwyższyć te wartości, gdzie mamy najwięcej pozaznaczanych ksiąg. I w ten sposób gramy w tej drugiej fazie właśnie te ostatnie 4 rundy. Tutaj oczywiście jak Wydałam, jakby zalicytowałam 5, no to tutaj odejmuję 35 minus 5, 30. No i wtedy w kolejnej rundzie z tej puli będę brać i licytować. Na koniec gry liczymy punkty. Tak może prezentować się planszetka gracza na koniec gry, czyli po tych 8 rundach, przed właśnie liczeniem punktów. Jak to się robi? Mamy tutaj takie właśnie kilka rubryczek, więc po kolei będziemy wpisywać nasze wartości punktowe. Pierwsza, powiedzmy, że to będzie nasza podróż i tutaj ten fioletowe kółeczko. Sprawdzamy, w ilu miastach był nasz nowicjusz. Mój akurat odwiedził to miasto i to miasto, czyli jeżeli był w dwóch miastach, to znaczy, że dostaje 5 punktów i sobie tutaj wpisuję. Potem mamy, powiedzmy, pomarańczowe to kółeczko, to znaczy, że wartość, która mi została po tych wszystkich licytacjach, dzielę ją na 4 i wpisuję tutaj wartość. Następnie mamy krzyż. Do czego służy krzyż? W momencie, kiedy nie mogę wykorzystać nigdzie kości w czasie rozgrywki, to po prostu sobie zaznaczam tutaj na krzyżu to kółeczko i każde takie zaznaczenie to jest 2 punkty. A to w moim przypadku akurat właśnie 2 punkty. Potem mamy kaplicę, czyli patrzymy, jak daleko zaszliśmy, jak jesteśmy blisko ołtarza. Załóżmy, że ja doszłam tylko do tego miejsca, tutaj są te moje kreski, więc po drodze minęłam tylko jeden punkcik i sobie właśnie tę wartość tutaj przy kaplicy wpisuję. Potem mamy tę część, słuchajcie. Tutaj zaznaczamy to, czy spełniliśmy te wszystkie księgi, czy przepisaliśmy te wszystkie księgi. Osoba, która daną księgę, dany kolor przepisała jako pierwsza, czyli po prostu zaznaczyła wszystkie tutaj te rubryczki, bierze tę wartość najwyższą, czyli 5 punktów. Osoba, która by zrobiła to jako druga, 3 punkty, trzecia 2 punkty. No w tym przypadku mam tylko cały siwy pozaznaczany. Byłam pierwsza, więc wpisuję tutaj 5 punktów. I tutaj ostatnia rzecz związana jest z kośćmi, które leżą właśnie na naszej planszy głównej. To, jakie tutaj mają wartości i jaki dają nam mnożnik. Jak to działa? Każdy kolor księgi będziemy porównywać z naszymi współgraczami. Na księdze niebieskiej mam zaznaczone 3 kratki, a mój współgracz akurat ma 5, czyli ma zaznaczonych więcej. Tutaj Wam pokażę tak przykładowo. Tak, ja miałam 3, on miał 5. On miał więcej, to znaczy, że ma mnożnik 3 i 3 razy wartość tej kości, czyli razy 4. Więc mój współgracz by akurat sobie wpisał 12 punktów.
Natomiast ja zajęłam drugie miejsce, więc mam mnożnik 2. Tutaj na dole planszetki właśnie te mnożniki są pokazane, więc mam 2 razy wartość niebieskiej kości, no bo rozpatrujemy niebieską księgę. Także mam punktów 8. Jeszcze Wam pokażę na jednej księdze, czyli mamy na przykład siwą. Ja mam tutaj najwięcej skreślonych, więc mam mnożnik 3. 3 razy wartość siwej kości. Mój przeciwnik ma mniej, czyli ma mnożnik 2. Jeżeli byłby remis, tak jak na księdze różowej, że oboje mamy pozaznaczane 3 krateczki, no to wtedy patrzymy, kto jest bliżej ołtarza. A kto jest bliżej ołtarza? Ta osoba, która jest po prostu wyżej właśnie tutaj na tej takiej tabelce kaplicy. Jeżeli byśmy byli na równi, czyli mój przeciwnik byłby o tutaj, razem ze mną, no to bliżej ołtarza jest osoba, która jest jakby po lewej stronie. W ten sposób zliczamy punkty. Tutaj jeszcze właśnie za każdą księgę. No i wszystko sumujemy i to jest nasz wynik końcowy. Więc mam nadzieję, że przedstawiłam to w miarę jasno. Gra jest tak naprawdę bardzo szybka, bardzo przyjemna. Bardzo mi się spodobała. Biblios, Quill and Parchment. Jak będziecie mieli okazję, jak najbardziej spróbujcie. Cześć!